Skąd w ogóle pomysł na otwarcie biznesu i kto Cię do tego namówił?
W sumie pomysł na otwarcie biznesu rodził się lata, już długie lata. Ja szukałam tego czegoś i chodziłam w różne miejsca, a tak śmiesznie wyszło, bo podpowiedź i sugestia wyszła z Google'a.
Prowadziłam swój gabinet dietetyczny i zawsze bardzo ubolewałam, że mogę moim pacjentom w gabinecie poza planem żywieniowym tylko zaproponować, że warto byłoby zadbać o kondycję, trochę aktywności fizycznej.
Aktywności.
I nagle gdzieś pojawił się na horyzoncie właśnie taki koncept Studio Figura. Tak przyjrzałam się dokładniej i patrzyłam, przecież to jest dokładnie to. Dietetyka plus aktywność fizyczna, plus medycyna estetyczna. Wszystko to, czego potrzebuję.
Chciałam sobie już dawno otworzyć gabinet, natomiast no, pandemia trochę pokrzyżowała mi plany, nie ukrywam. Pod koniec ubiegłego roku pomyślałam, że albo teraz, albo wcale.
Moja decyzja trwała 4 lata. Już od 2018 byłam w kontakcie tutaj z dziewczynami. Teraz jestem na to gotowa, wiem, że mam tyle siły, że to studio będzie.
Że to jest ten czas.
Tak, to jest ten czas i tak uważam, że wszystko ma w życiu czas.
A więc moja historia zaczęła się dobre 3 lata temu, kiedy sama zaczęłam chodzić do Studio Figura w Nowym Tomyślu, tam gdzie kiedyś mieszkałam. Sama osobiście schudłam prawie 10 kilogramów i stąd też pomysł na otwarcie studia.
Chciałabym zacząć coś po prostu robić dla siebie, na swoje konto. Pomagają mi w tym bardzo dzieci, wspierają mnie, córka i syn.
Są one dla Ciebie motywacją?
Tak, no największą chyba, jaka może być.
Miałaś jakieś obawy przed otwarciem studia?
No mnóstwo, no i czy damy radę, czy to jest to, czy znajdziemy osoby, które tak jak my poczują tą pasję do tego.
Do tej pory mam jakieś tam obawy, czy sobie poradzę, czy wszystko pójdzie tak, jakbym chciała.
Na pewno były jakieś obawy, przede wszystkim takie obawy o taką stabilność, prawda, jakąś stabilizację.
Chodząc do studia widziałam, ile pań jest zadowolonych z przechodzenia, z efektów, z podejścia dziewczyn do nas.
Efektów.
Także śmiało tutaj szłam odważnie do przodu.
Znaczy wydaje mi się, że nigdy nie jest dobry moment na otwarcie biznesu, bo zawsze są dwie strony medalu. Z jednej strony bardzo się chce, natomiast są też zawsze obawy, czy tak, czy pójdzie, czy się uda.
Jakieś obawy.
Satysfakcja z prowadzenia Studio Figura, te codzienne przygody, które mnie spotykają i te niesamowite kobiety, które spotykam w studio i to, że razem przechodzimy przez tą wspólną drogę, pośmiejemy się razem i popłaczemy sobie czasami <laughs> razem, bo różne są te historie.
Całą drogę.
Teraz już wiem, że jestem gotowa, a wtedy 4 lata temu na pewno. Było dużo obaw, przede wszystkim czy sobie poradzę sama. Poprzednia firma była prowadzona z kimś, więc zawsze był ten podział obowiązków. Teraz wiem, że mam duże wsparcie mojego partnera, wiem, że To jest ten czas, tak.
Okej.
Trzy słowa, które kojarzą Ci się z Studio Figura.
Trzy słowa to będzie profesjonalizm, efekty i uśmiech.
Kobiecość, figura, zdrowe samopoczucie, dobre samopoczucie.
Kobieta, sukces i przygoda.
Z poprawą jakości skóry, ze zdrowiem i z takim kompleksowym podejściem do kobiet.
Jest to kobieta, jest to odwaga, jest to zmiana.
Zmiana, zmiana na lepsze. Na pewno.
Tak, na pewno.
Pomarańczowa energia, szczupła, piękna sylwetka i myślę, że forma na lata.
O, forma na lata, na lata, nie na lato.
Dokładnie.
Wszystkiego dobrego życzymy i pozdrawiamy.
Dziękuję bardzo, pozdrawiamy.